Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie na kolejnej Ekawie z Turniakiem. Dziś moim gościem jest Jacek Klimek. Witaj, Jacku.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam wszystkich.
Szable w dłoń. No i Jacku, tradycyjnie moje rozmowy z gośćmi zresztą od podchwytliwego pytania, czy pamiętasz, jak żeśmy się poznali?
Tak, no to trudno zapomnieć. Choć rok, roku dokładnie nie wiem, czy to jest dwa tysiące czwarty czy dwa tysiące piąty, Grzegorzu, było wtedy takie stowarzyszenie, które się nazywało Top Korea Club.
Hmm? Tak, dwa tysiące czwarty raczej, tak.
T C C, ja tam Ciebie poznałem. No to było takie luźne stowarzyszenie ludzi, menadżerów, którzy się tam wzajemnie wspierali w rozwoju kariery. Bardzo ciekawe przedsięwzięcie. Ja pamiętam, tam, tam spotkałem po raz pierwszy kurs, który był organizowany pod jakąś twoją egidą na temat takiego aktywnego poszukiwania profesjonalnego pracy, tak? Czyli jak pisać C V, jak poszukiwać, jak się przygotować, jak przeprowadzić rozmowę kwalifikacyjną, jak robić searching, jak wysyłać nie jedno, ale tysiąc C V, prawda? Bo czas, czasami ktoś, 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 ktoś wysyła dwa C V i mówi, ojej, jak trudno mi pracę znaleźć, tak?
Różnie bywa, różnie bywa.
No to, a on tak naprawdę nawet w ogóle nie zaczął szukania tej pracy. No i tam się właśnie spotkaliśmy po raz pierwszy, Grzegorzu. Chociaż muszę ci powiedzieć, że, że, że taki bliższy kontakt, że zaczęliśmy się rozpoznawać, to był po, po pewnym czasie. Wszyscy wiemy, że ty jesteś z zawodu networkerem, z zamiłowania, z przyzwyczajenia, że jeżeli ty lubisz po-, po-, poznawać ludzi. I spotkaliśmy się na kilku eventach, Grzegorzu. I na przykład na, na, na każdym z takich eventów podchodziłeś do mnie i się przedstawiałeś, ja również Grzegorz Turniak, Jacek Klimek, e, small talk, rozchodziliśmy się i znowu za jakiś czas spotka-, spotkaliśmy się, Grzegorz Turniak, Jacek Klimek, Grzegorz Turniak, Jacek Klimek, no i chyba na czwartym evencie Grzegorz mówi do mnie, cześć Jacek, no to już wiedziałem, tak, że, że już się, że już się rozpoznajemy, tak.
Jest dobrze.
<laughs>
Że nie tylko ty mnie znasz, ale ja ciebie znam.
Tak. Grzegorzu, prze-, prze-, przepraszam cię bardzo, bo ja wiem, że konwencja jest taka, że to ty zadajesz pytanie, ale ja mam do ciebie jedno pytanie.
Ale słuchaj, nie. Wal.
Ty, jak, ty jako ten networker, czy ty, y, kiedyś policzyłeś, ile ty poznałeś ludzi poprzez networking?
Tak, policzyłem. Policzyłem, wiesz dlaczego? Dlatego, że ja od szesnastu lat, jak zajmuję, wprowadziłem B N I do Polski, to no, poprowadziłem, tak mniej więcej policzyłem około dwóch tysięcy sesji networkingowych na różnego rodzaju eventach. Około dwóch tysięcy.
Mhm.
Średnio na evencie, no to różnie bywa oczywiście, jest gdzieś tam setka plus osób, no to wyszło dwieście tysięcy osób. Tak circa about, a ponieważ no ja wcześniej działałem i tam wiesz, szkołę biznesu prowadziłem na początku lat dziewięćdziesiątych i tak dalej, w związku z czym tych ludzi spokojnie jest te dwieście tysięcy, w miarę dobrze ogarniam trzy tysiące, tak co sobie mniej więcej liczę, trzy tysiące tak w miarę dobrze, jak kogoś spotykam, na przykład, słuchaj, dzisiaj rano szedłem z psem, no i ktoś do mnie mówi dzień dobry, nie?
Ja mówię, mieszkam tu dwadzieścia parę lat, trzydzieści, nie pamiętam tego gościa, tego psa, tych piesków.
Tak.
I mówię, a przypomnij mi, co obecnie robisz. A on mówi, a pracuję w firmie takiej. Ja mówię, aha. No i okazuje się, że był moim prezesem, jak w S A P-ie pracowałem przez, przez parę miesięcy dosłownie, a ponieważ ostatnio gdzieś spotkałem kogoś w jakiejś restauracji, zrobiliśmy sobie zdjęcie, wysłałem do wspólnych znajomych z S A P-a i on to zapamiętał i wiesz, także ja jego twarzy no, ze zdjęcia widzę, jak to na LinkedInie, no ale ponieważ wiesz, to już było dwadzieścia lat temu czy dwadzieścia lat temu, kiedyśmy się poznali, ja tam w sumie, no wiadomo, ja byłem zwykłym key account managerem, a on był prezesem, więc tam za dużo tych kontaktów nie miałem, ale bardzo, bardzo <laughs> miła historia, więc LinkedIn służy odnawianiu rzeczywiście relacji i to jest coś, co dzisiaj bardzo ułatwia takim osobom jak ja.
Tak, tak, tak.
No świetnie. To teraz networking w karierze, bo ty już od ilu lat jesteś w, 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 w Kleju Kropelce, w, w tym w firmie tutaj
Tam kieruję firmą, która produkuje i dystrybuuje kropelkę od siedmiu lat.
BRIPOX, no to rzeczywiście już ładnych parę lat. Jakie jest twoje zdanie na temat networkingu właśnie w karierze, bo to jest tak, że jak jest się C E O firmy, tam tych kilkadziesiąt osób, to pewnie to też jest jakaś formuła, która, która, która ten networking no bywa różny, ale jak, jak ty to widzisz, jak on jest istotny?
E, e, tak. E, wiesz, Grzegorzu, mówi się, że efektywny lider to powinien być ekstrawertyk, tak? Czyli ktoś taki rozmowny, towarzyski, pierwszy tak naprawdę wszędzie, wszędzie, taki, taki talkative i jest, i jest w tym sporo prawdy.
Takie odczucie jest, takie oczekiwanie. Aha.
Choć jak widziałem badania Harvard Business Review na temat menedżerów i, i ich no, pewnych charakterystyk dotyczących, no to faktycznie większość menedżerów jest ekstrawertykami, tak?
Hmm.
Natomiast to nie znaczy, że introwertycy mogą być bardzo dobrymi transformacyjnymi liderami, nie administratorami, transformacyjnymi liderami.
Mhm.
Taki najprostszy przykład, może ostatnio trochę tracący na popularności, jest Mark Zuckerberg, który jest typowym introwertykiem. Barack Obama, wyobraź sobie, że to jest introwertyk. Tak? On się po prostu doskonale potrafił przygotować do swoich, do, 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 do swoich przemówień, prezentacji, do, do, do spotkań, natomiast z charakteru jest introwertykiem. To samo Warren Buffett, Guy, Guy Kawasaki.
Słuchaj, u mnie, u mnie moim gościem był Maciej Panek i on też mówi, że on jest introwertykiem. Natomiast ja rozumiem, że introwertycy po pierwsze potrafią od czasu do czasu, jak są publicznie, troszeczkę się wyjść z tej strefy komfortu, poszerzyć ją, natomiast mają ludzi, którzy za nich no, ileś tych funkcji załatwiają, które normalnie ekstrowertycy robią sobie sami dla siebie, tak?
Tak, I natomiast to nie znaczy, że introwertyk nie może być dobrym networkerem albo ro- robić dobry, efektywny networking.
Mhm.
To go po prostu trochę więcej emocjonalnie kosztuje, bo dla ekstrawertyka jest to naturalne zachowanie, że on zawsze inicjalizuje spotkanie, natychmiast wchodzi, nie rozczarowuje się, jeżeli mu tam coś z tego nie wyjdzie, to, to, to troszkę dokładnie, trochę po nim spływa, idzie dalej.
Tak jest.
Natomiast intro, introwertyk musi się do takich rzeczy przygotować i większość z nas nie jest ani ekstremalnym ekstrawertykiem czy introwertykiem, ale my jesteśmy tak zwanymi ambiwertykami, czyli gdzieś pomiędzy, pomiędzy na tej skali. Ja y, nauczyłem się przełamywać opory, rozmawiać, robić networking jako taki ambiwertyk, bo powiedzmy jestem gdzieś, gdzieś na tej skali. Trochę więcej mnie to kosztuje niż ekstrawertyka, bo to jest jego naturalne zachowanie, a moje jest bardziej wyuczone, bardziej tam jakoś uporządkowane, bardziej przygotowane, ale można być naprawdę bardzo efektywnym networkerem, będąc intrawertykiem czy, czy ambiwertykiem.
To teraz do osób, które nas oglądają, bo nas ileś osób na bieżąco ogląda, zachęcam, żebyście napisali, czy nas widać, czy nas słychać, w jakim mieście jesteście i czy jesteście bardziej introwertykiem, ekstrawertykiem czy ambiwertykiem. Dawno tego słowa nie słyszałem, także cieszę się ogromnie, być może ono padnie w poście, który po naszym spotkaniu zamieścisz. Ponieważ jakiś czas temu też po, oprócz tego Top Careers wpadałeś na moją Akademię Rekomendacji, a potem nazwaliśmy to Akademię Grzegorza Turniaka i żeśmy chodzili na różnego rodzaju eventy. Ja tam wymyśliłem taką metodę pięć P, po mniej więcej gdzieś tam siedmiuset eventach, które prowadziłem będąc w B N I, że najpierw trzeba się przygotować, przełamać lody na evencie, pogaduszki, pogawędki, przemieszczać się i podtrzymać relacje. Które z tych rzeczy przychodziły ci tak prosto, a nad którymi popracowałeś, jak sobie z tym radziłeś?
I takie właśnie dobre usystematyzowanie, takie zrobione tego w bullet pointach, jak taki proces powinien wyglądać, to, to jest takie znakomite przygotowanie jako całość, jako proces dla właśnie dla, dla ambiwertyka, tak? Bo on wie, jak to przygotować, bo networking to nie jest tylko ten sam, ten sam wycinek tego procesu, którym jest poznawanie ludzi. Nie, tam jest, tam jest jeszcze wiele innych rzeczy, tak?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. No.
Tam jest na przykład na końcu podtrzymywanie relacji, które jest ogromnie ważne, bo co z tego, że kogoś poznasz, jak tego potem nie wyko- w żaden sposób nie wykorzystasz, bo nie podtrzymasz relacji, tak?
No, no. Więc powiem ci, Jacku, jako taki hiperekstrawertyk na sto trzydzieści procent, od, dopiero od, od pewnego czasu, słuchaj, dopiero od pewnego czasu, jak teraz byłem w, w czwartek dwudziestego szóstego byłem na konferencji, tam miałem, prowadziłem panel, robiłem networking, poznałem ze trzydzieści osób, gdzieśmy się tam wymienili wizytówkami na, na, na LinkedInie, wszystkich ich wrzuciłem sobie do C R M-a, do wszystkich wysłałem wiadomość na LinkedInie, do wszystkich, ale wiesz co, zajęło mi to <laughs> dwadzieścia prawie lat, żeby być sprawnie skutecznym. No jak mówię, tak mają. Osoby takie jak ty prawdopodobnie poznają mniej ludzi, za to precyzyjnie robią to podtrzymanie relacji.
Tak, tak. I jeszcze a propos, bo ty, no ty jesteś ten sto trzydzieści procent ekstrawertyka, tak? Ty to masz, ty masz naturalnie, ty idziesz jak przecinak, tak? Wśród, do, do, wśród tłumu, tak?
Natomiast jeszcze jest bardzo ciekawa rzecz z tym ekstrawertykiem i introwertykiem. Jeżeli na tej osi, powiedzmy, poziomej mamy ekstrawertyk, intrawertyk, w środku ambiwertyk, w zależności gdzie jesteś, to jeszcze na, na, na osi pionowej jest coś takiego jak e, e, samotny i towarzyski.
A.
I wyobraź sobie, że, że może być ekstrawertyk towarzyski, to ja myślę, że jesteś ty, czyli zawsze pierwszy, zawsze e, idzie, zawsze potrafi inicjować, e, jest naturalny, nie rozczarowuje się za bardzo. E, oczywiście szefowie firmy, szefowie firmy, tacy ekstrawertycy towarzyscy, to oni zawsze lubią błyszczeć, lubią być w centrum uwagi, lubią być doceniani. Natomiast ekstrawertyk samotny to jest osoba, która jest na każdej imprezie, ale nie, nie dąży do tego, żeby z każdym rozmawiać.
A.
Ona czerpie energię z przebywania z ludźmi, ale niekoniecznie z taką bezpośrednią in, interakcją.
Aha. A, to ciekawe, to ciekawe. Ja ich postrzegam jako introwertyków, a to są właśnie tacy ambiwertycy.
Natomiast tak, a na przykład introwertyk samotny, no to jest, to jest ten, który czerpie energię z bycia samotnym. Tak, telewizja, książka, ogród, przemyślenia. A introwertyk towarzyski to jest ten, który bardzo chce przebywać w towarzystwie, ale nie za bardzo, nie, można powiem tak w cudzysłowie, ma śmiałość albo nie potrafi zainicjować tego spotkania lub, lub relacji, ale bardzo lubi być w towarzystwie.
Słuchaj, to gdzie, gdzie znalazłeś taką, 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 takie, takie, takie roz, roz, rozróżnienie?
Też czytając, czytając właśnie pewne, pewne badania Harvard Business Review, jeżeli ktoś będzie chciał, to podrzucę tam pod komentarzami postu.
Proszę, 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 proszę.
Bardzo proszę.
Słuchaj, bo to jest rzecz, powiedziałem, ja tych książek przeczytałem, można pierdyliard na temat networkingu. Wydaje mi się, że wszystko wiem, ale patrz, okazuje się, że każde spotkanie z moim gościem czegoś mnie uczy i tym razem też się gdzieś czegoś nauczyłem. Z przyjemnością, z przyjemnością, z przyjemnością rzeczywiście się to zagłębię, zrobię z tego też jakiegoś posta, może artykuł, bo warto przybliżać takie rzeczy. Czyli przygotowanie. Powiedziałeś, że przygotowanie to jest coś, co, co ty jako taka osoba właśnie
To dla mnie jest bardzo, bardzo ważne. Tak? I, i ja, ja miałem takie trzy typy przygotowań. Pierwsze przygotowanie to takie przygotowanie ćwiczebne, czyli w momencie, kiedy uczyłem się w ogóle networkingu, właśnie również na, na twojej Akademii Rekomendacji, czy Akademii Grzegorza Turniaka, to na przykład przygotowanie było, że idę na pewien event, event, który jest uniwersalny i na tym evencie mam cel poznanie dziesięć lub piętnaście osób, tak? I idę, pak, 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 poznaję, mam piętnaście wizytówek, hu, zakończone jako, jako wiesz, ambiwertyk, hu, już, już koniec, tak?
odhaczone. Challenge, challenge accepted, wizytówki są.
Udało mi się, Tak, challenge, od, ptaszek postawio-, postawiony, wydzieliła się mi oksytocyna i, i byłem szczęśliwy, tak?
Zhaczony. Pięknie. Aha.
Drugie to, drugie to było takie przygotowanie lidowe, że szedłem na event branżowy z mojej branży, wiedząc, że mogą być tam ludzie, potencjalni klienci, dostawcy, biznes partnerzy i tam sobie zakładałem, ok, że dzisiaj poznaję dwadzieścia osób z branży.
Mhm.
Tak? Czyli i, i wychodziłem z jakimiś zimnymi lub ciepłymi lidami lub gorącymi, w zależności jak, jak, jak to się potoczyło.
Czyli ważne, żeby nie tylko idę i rozmawiam ze znajomymi, co robi większość ludzi, ale świadomie sobie robię też cel, ile osób, których nie znam, chcę poznać, prawda?
Tak, i to z danej branży. Natomiast najważniejszy dla mnie, taki majstersztyk w przygotowaniu i najbardziej efektywniejszy, to dla mnie jest takie przygotowanie destynacyjne, takie celowe, że mam listę ludzi, których, których chcę poznać z danej branży.
No właśnie.
To może być albo osoba decyzyjna, albo jakiś agent wpływu, albo tak zwany strażnik bramki, który może, który może mnie wprowadzić do danego biznesu, lub czwarta osoba, ktoś, kto zna te trzy pierwsze. I mając taką listę nazwisk, szukam pewnych eventów, konferencji, spotkań, wydarzeń, na których oni się pojawiają i tam idę z jasnym, z jasnym zadaniem, z jasnym celem, żeby ich poznać. Oni zwykle są też, też aktywni, nie zawsze, ale są, czyli robią prezentacje, są panelistami, robią, robią wykłady i jest to znakomita okazja, żeby taką osobę poznać.
Tak.
Tak? Po takim wykładzie, panelu, prezentacji po prostu podchodzisz, tak, i, i zapoznajesz.
A jest jeszcze metoda jedną, którą ja zazwyczaj robię, nie wiem, czy ją stosowałeś, mianowicie tak, że siadam w pierwszym rzędzie, mam identyfikator swój badge, albo jeszcze podchodzę przed konferencją, mam swój identyfikator badge i kiedy ktoś mówi, bo bywa nie zawsze, a czasami, questions please, proszę o pytania, to ja podnoszę rękę. Mam przygotowane inteligentne pytanie, merytoryczne, takie naprawdę heavy duty.
Tak.
Wstaję, mówię, dzień dobry, Grzegorz Turniak, Grupa Yak. Bardzo się cieszę, to jest pan powiedział, bardzo mnie to zainspirowało i mam do pana w związku z tym pytanie. I nagle jest te sto, dwieście, trzysta osób na sali widzi, wow, zarąbisty gościu, wow, ale to inteligentnie wymyślił. A ten, który, wiesz, skąd się w ogóle to wzięło? W dwa tysiące, w dwutysięcznym roku właśnie, kiedy pracowałem w S A P-ie, byłem w komitecie organizującym S A P Forum, bo tam byliśmy w Marriotcie. No i na scenie o godzinie piętnastej do szesnastej szalał Peter Cochrane i miał wykład Time Travelers, to szaleństwo totalne.
Ja.
I na koniec mówi questions please. siedemset osób na sali dyrektorów. Cisza przez minutę. I facet mówi, proszę państwa, ja od dwudziestu lat...
siedemset, siedmiuset dyrektorów, w tym pewno pięćset ekstrawertyków.
Tak. No tak, tak, bo to była branża I T oczywiście.
<laughs>
I słuchaj, proszę państwa, ja od dwudziestu lat wykładam, żadna publiczność mnie tak nie zlekceważyła.
Bo dla niego niezadanie pytania znaczy, że pierdoły gadał, w ogóle szkoda na faceta czas tracić.
Tak.
Polacy byli no, zestresowani tym, że zadać pytanie głupio, jednak no, mamy inny model edukacji niż na Zachodzie mieliśmy wtedy. W związku z czym to też jest taka metoda, tu ci podrzucam i naszym widzom, żeby rzeczywiście siadać w pierwszym rzędzie, zadać to pytanie świadomie, bo to też jest wtedy, ten mówca od razu się zupełnie inaczej.
No właśnie, ja tego świadomie nie stosowałem, może stosowałem to nieświadomie, ale to jest faktycznie bardzo dobry hint dla, dla, dla networkerów.
No dobrze, czyli przygotowanie powiedziesz ma swoje te, z przełamywaniem lodów, ze small talkiem, jak ci to szło, powiedz. Jak to...
No, tutaj w zależności, czy jest to ten
Różne event.
marketing, przepraszam, ten networking ćwiczebny dla mnie, czy leadowy, czy destynacyjny, tak? Zawsze myślę, warto zacząć nawet od bardzo infantylnej rzeczy, czy tej prozaicznej, tak? Czy, czy, czy o pogodzie, czy o sztuce, na której byłeś, czy e, o jakimś wydarzeniu ostatnim, najlepiej niepolitycznym, tak? E, opowiadać, żeby, żeby to zacząć. Nie wolno się bać, że, że, że to głupio zabrzmi i coś powiesz o pogodzie. Nie, po prostu to trzeba zacząć, tak?
Tak, tak.
Potem oczywiście w pogaduszkach, jeżeli, jeżeli jest to event branżowy albo ten destynacyjny dla mnie, no to powinieneś już wykazać się jakąś znajomością, znajomością, nie wiem, branży, plotek, wydarzeń, przejęć, wejść, odejść, tak? Gdyż to, to można dalej to toczyć tą rozmowę. I ja natomiast, będąc u takiego panelisty lub jakiegoś ktoś, kto miał prezentację, ty podałeś dobry hint, żeby zadać pytanie
Tak.
już kiedy jest czas na pytania, on skończył swój występ. Ja natomiast takie pytanie zadawałem zwykle już po, tak?
W kuluarach.
Czyli podchodziłem, podchodziłem i zadawałem dodatkowe pytanie w kuluarach na temat prezentacji tematu czy, czy zagadnienia, które, które, które on poruszał.
Świetnie. A teraz powiedz mi, jakbyś tak popatrzył na swoją, prawda, jak to się mówi, analiza wsteczna zawsze skuteczna. Twoja największa wpadka, twój największy sukces <laughs> networkingowy, czy chciałbyś się podzielić?
Tak.
Lessons learned.
Chciałbym się podzielić sukcesem, bo wpadka to trochę, to trochę wstyd. Poznałem online'owo, online'owo, bo to będzie jedna z moich praktycznych porad dla Was, że mieszajcie online z offline'em. To, to jest LinkedIn, który jest znakomitym również polem do, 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 do networkingu. Poznałem agenta wpływu, tak to nazwę, czyli osobę, która, która mogła mnie skierować do osoby decyzyjnej lub, lub, lub rekomendować poprzez LinkedIna, tak?
To był Hiszpan. Rozmawiałem z nim przez LinkedIna, wymieniliśmy się pewnymi informacjami, spostrzeżeniami na temat branży. No i potem śledziłem go, widziałem, że on będzie na konferencji w Pradze. Pojechałem do Pragi, tak, po jego jakimś panelu, w którym on brał udział. Podszedłem, dzień dobry, Jacek Klimek, to hello, to ja ten z LinkedIna, tak? Natychmiast rozgorzała jakaś dyskusja, troszkę bardziej ciekawa ni-, niż zwykle, bo, bo już się znaliśmy. I muszę powiedzieć, że to zakończyło się reko-, prostą rekomendacją do osoby decyzyjnej i podpisaniem bardzo dużego kontraktu.
No to słuchaj, gratulacje, my to mówimy online'owo, podnosimy rękę do góry, well done. Ale, ale to powiedziałeś, to rzeczywiście po prostu świadomość procesu networkingu i precyzyjne zrealizowanie planu, który, który, który ten. Czyli tutaj podsumowując tą część networkingu, bo twoja rada dla osób, które uprawiają networking, dla menadżerów, dla C-level prezesów?
Trzy, trzy rady, tak? Mieszaj online z offline'em.
Mhm.
Pamiętaj, że praktyka czyni mistrza, czyli praktykuj to, po prostu praktykuj, wszędzie, wszędzie, bywaj, poznawaj.
Ćwiczenie. Bywaj, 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 bywaj.
I trzecia, nie rozmawiaj od razu o biznesie, tak? Bo możesz być potraktowany trochę jako zbyt inwazyjny, natrętny. Po prostu zasiej, pielęgnuj i przyjdzie czas na, na zbiory.
Tak. Na zbiór. Bardzo dziękuję. A teraz wracam do twojej branży, bo no, branżę bardzo ciekawą prowadzisz. Ja, który jeszcze pamiętam czasy P R L-u, gdzie no, rzeczywiście ta zasada w tych trzech R była, czyli reuse, repair and restore, to była taka normalną rzeczą, no, z powodu notorycznych braków. Potem trzydzieści lat kapitalizmu spowodowało, że no, to poszło do lamusa.
Tak.
I jak to w tej chwili obecnie wygląda ta branża i to jest w dalszym ciągu trzy R, czy tych R się zwiększyła liczba?
Nie, no, R jest coraz więcej, natomiast nasze społeczeństwo w ciągu ostatnich dziesięciu lat naprawdę przeszło dużą metamorfozę i taką, jeżeli chodzi o poziom dochodów, takich rozporządzalnych i o taką chęć posiadania tych wszystkich fajnych rzeczy, które nas otaczają, więc taki konsumpcjonizm jest dość mocny. Trend tak zwany fast fashion, czyli że bardzo szybko wymieniamy wszystkie rzeczy, ubrania, buty, czasami meble, sprzęty, to, to, to bardzo szybko wymieniamy i to nie wpływa dobrze na, na taki biznes napraw, żeby naprawiać, kleić. Natomiast pojawia się te sześć R czy trzy R, o, o którym mówiłeś, jest coraz mocniej i taki trend ten zero waste, który jest bardzo spójny z naszą strategią, że my pomagamy ludziom przedłużać życie ich ulubionych przedmiotów.
Aha.
I to widać, że ludzie wracają do tego. Tak?
No tak.
Czyli chcą przedłużyć, chcą zmienić, chcą naprawić, chcą zmienić cel, cel użytkowania lub oddać komuś.
Tak.
No i radzimy sobie, radzimy sobie z tym dobrze i na pewno będziemy ten, ten, ten trend Zero Waste and sześć R wspierali.
Okej. Świetnie, słuchaj, to bardzo ciekawe, bo ja ostatnio korzystałem zresztą z twojego kleju Kropelka naprawiłem, bo syn miał jakiś ulubiony taki kubek do kawy z jakąś taką fajną tą podstawką, no i to się ułamała, no więc oczywiście skleiłem, uwielbiam, powiem szczerze, właśnie
No i to są te nasze ulubione rzeczy, o które powinniśmy zadbać. Tak?
No, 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 natomiast pewnie znasz ten model japoński, że oni z tych rzeczy sklejanych to robią w ogóle dzieła sztuki. Jakoś to się nazywa, już nie pamiętam jak. Jest jakaś taka, taka właśnie japońska ta, że oni to, to, to jak jest złamana filiżanka, prawda, stłuczona, to ją naprawiają, tam jeszcze z, z złotem wypełniają <laughs> oprócz sklejenia, z tego robią dzieła sztuki.
Tak.
Być może i do nas to przyjdzie, prawda, być może wy tu będziecie tego prekursorem tej techniki. Jacku, bardzo, bardzo serdecznie ci dziękuję. dwadzieścia minut minęło, w związku z czym po mateńku będziemy się zbliżali do końca, także bardzo serdecznie ci dziękuję. Mam nadzieję, że ja tutaj sobie tą kawkę popijałem, albo przynajmniej w kubku po kawce jakiś sympatyczny drink. O, ty bardziej widzę wodą, tak? No i w takim razie cóż, bardzo serdecznie ci dziękuję, czekam na, na twojego posta, no i do spotkania na jakichś eventach.
Tak.
Mnie najczęściej można spotkać w czwartki na B N I, szósta trzydzieści dziewięć, albo w pierwszy czwartek miesiąca, czy już w tym tygodniu na Venture Cafe na Chmielnej siedemdziesiąt trzy, także jak nas oglądacie i jesteście z Warszawy albo bywacie w Warszawie, pierwszy czwartek miesiąca o siedemnastej na Chmielnej siedemdziesiąt trzy Venture Cafe i tam sobie networkingujemy, bo już moich akademii nie robię, bo teraz bardziej żeśmy weszli w rzeczy pod tytułem, pod tytułem właśnie Employee Advocacy. No i też zapraszam Was, jeżeli tak jak Jacek chcielibyście kiedyś sobie ten networking poćwiczyć, to zawsze jestem do, do wsparcia, bo rzeczywiście, bo rzeczywiście pamiętam, te twoje początki były bardzo sympatyczne i widać, że, że zaowocowały konkretnymi, no ta twoja ścieżka networkera się bardzo ładnie rozwinęła i świetnie tym zarządzasz. Także gratuluję ci, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, tak, korzystam.
To wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Cześć.
Hej.